Jesteśmy w Teatrze Rozbark w Bytomiu. Dzisiaj rozmawiamy o solo Aleksandry Krajewskiej Lullaby for the Restless. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Olu, jesteś świeżo po studiach w konserwatorium S I D w Austrii. Powiedz, jak się czujesz jako młoda tancerka tańca współczesnego w Polsce?
To jest bardzo ciekawa ścieżka. Szczerze mówiąc, um, jakoś tak życie się potoczyło, że wróciłam do Polski, nie planowałam tego. I nadal szukam tu przestrzeni dla siebie.
Stworzyłaś solo. Jakbyś mogła opowiedzieć trochę o pracy nad tym solo. Zacznijmy od tego, dlaczego taka nazwa.
Tak naprawdę nazwa przyszła na sam koniec. Nigdy e, nie nazywam spektakli przed i tak naprawdę to solo było odbiciem mojej sytuacji życiowej w danym momencie, bo to było solo stworzone tuż po skończeniu szkoły, gdzie w ostatnim roku szkoły bardzo dużo się działo i trochę zderzyłam się z, z rzeczywistością i mój umysł był w takim specyficznym momencie zapędzania się.
To się przełożyło na konkretne ruchy w twoim solo, prawda?
Tak, tak.
A mogłabyś je opisać?
Mój proces tworzenia jest bardzo intuicyjny i nigdy w momencie tworzenia nie jestem w stanie sobie powiedzieć, że ten konkretny ruch będzie odpowiadał danej emocji czy temu, co chcę przekazać. W głowie mam generalny zamysł, a to, jak to się układa, to jest coś, co się dzieje w danym momencie w studio. Ta energia, która się stworzyła i to całe napięcie i trochę taka frustracja musiała się z czymś zderzyć, żeby coś mogło się zadziać. I, i stąd te właśnie uderzenia, że ruch nie wystarczał. Potrzebne było napięcie i z tego napięcia i z tej bariery stworzył się rytm. To jest bardziej retrospektywny proces, że ja mam taki moment, o, to co zrobiłam ma totalny sens w tym, co chcę powiedzieć, ale tego nie zakładałam wchodząc na salę tego dnia.
A ile w ogóle pracowałaś nad tym solo?
Pierwszy tydzień pracowałam sama, po czym pracowałam w Londynie z Shade i Christine Alleine, które były moimi mentor- mentorkami przez tydzień i przez tydzień pracowałyśmy razem. I później ponownie wzięłam swoją pracę do Austrii i tam pracowałam sama przez kolejne trzy tygodnie, więc myślę, że w sumie z pięć tygodni takiej solidnej pracy.
Mhm. A na ile to oko zewnętrzne było istotne dla ciebie?
To oko zewnętrzne moim zdaniem było w odpowiednim momencie procesu się pojawiło. Ze względu na to, że format S E E D, szkoły, w której byłam, jest taki, że nauczyciele zmieniają się co miesiąc.
Hmm.
Przez cztery lata rzadko się zdarza, że masz dwa razy tego samego nauczyciela. E, więc to bardzo dobrze otwiera oczy na różne style, na różne techniki, na różne opcje, bo tak naprawdę to jest tylko kwestia jakości wyborów, które podejmujemy w ruchu. Nie ma dobrze, źle. Że ja byłam znudzona swoim ruchem, chciałam robić coś innego niż zawsze robię i trochę się zakręciłam tym pomyśle na początku. I dopiero osoby, którym ufałam, jak Shada i Christina, e, powiedział mi, nie musisz, to co robisz i to co masz dobre i to co masz do zaoferowania, to jest coś, co my chcemy oglądać na scenie. Więc jakby pomogło mi to zaufać sobie, że to nie jest nudne to, co robię, że nie powtarzam się.
Okej, powiedzmy, że masz taki dzień, kiedy pracujesz nad y, tym solo, y, wstajesz rano i decydujesz, że dzisiaj jesteś bardziej tancerką albo choreografką, czy jak to działa? Bo wykonywałaś obie te rzeczy jednocześnie.
Zawsze starałam się mieć jakiś plan. Po prostu jakiś plan, co chciałabym zrealizować tego dnia. I dawałam sobie przestrzeń na to, żeby ten plan też się zmienił w ciągu dnia. Nie było tam roli choreografa i tancerza, bo nie dało się ich rozdzielić.
E, czy któryś z pedagogów w S E E D, gdzie studiowałaś, był dla ciebie szczególnie istotny w kontekście tego solo?
Myślę, że jakby w kontekście mojego podejścia do pracy generalnie jest ich bardzo dużo, bo ci ludzie, którzy tam uczą, mają po prostu energię i pasję, która zaraża. Bo są nauczyciele, którzy widzą osobę, która sobie radzi, która robi to, co oni chcą, żeby robiła i zostawiają w spokoju.
Mhm.
A są nauczyciele, którzy widzą osobę, która robi coś dobrego i mają takie stop. Ja ci pomogę być świetna w tym, co robisz. Nie będziesz tylko dobra, będziesz świetna. Będziemy razem pracować, będzie ciężko, ale możesz gdzieś dojść. I dla mnie to jest ważne, że ja widziałam dla siebie ścieżkę i widziałam, że jeśli poświęcę na to czas, to mogę gdzieś dojść.
Mhm.
Trochę abstrakcyjne, ale po prostu ta opcja, że jest coś więcej do osiągnięcia, bardzo mnie ekscytuje, coś do odkrycia, dlatego w każdym procesie szukam dla siebie wyzwania.
Mhm.
To też jest ciekawe, że czas mojej pracy nad tym solo złożył się z czasem, który też spędzałam w Linz, bo przez rok w trakcie pracy przy różnych projektach i w trakcie jeżdżenia na audycje studiowałam na Uniwersytecie w Linz Movement Research.
Mhm.
I bardzo dobrze moim zdaniem, że jakby miałam swój okres pracy w Linz, otoczona ludźmi, którzy ze mną studiowali, bo to była bardzo ciekawa grupa ludzi z bardzo różnych miejsc, o bardzo różnych doświadczeniach tanecznych. Ale podstawą naszej edukacji tam była przede wszystkim rozmowa o tańcu, o różnych perspektywach, o różnych źródłach i skojarzeniach. I na tej podstawie można było budować um, lepsze, nie lepsze, precyzyjniejsze własne opinie. Więc ja też miałam ludzi, których nie bałam się zapytać o zdanie. Więc to też był, było takie środowisko, które było bardzo wspierające i ja też czułam, że mimo dosyć młodego wieku, może nie niewielkiego doświadczenia, mam coś do powiedzenia i że ktoś chce tego posłuchać.